Po zakończeniu wojny polsko-niemieckiej w krajach Europy Wschodniej następował nowy porządek, ustalony pomiędzy dwoma wielkimi mocarstwami – Związkiem Radzieckim i Trzecią Rzeszą Niemiecką. Kraje te podzieliły Europę Wschodnią na swoje strefy wpływów w pakcie Ribbentrop - Mołotow. Po kilku korektach ostateczny podział ustalił się następująco. Wschodnia Polska włączone do Z S R R, państwa bałtyckie łącznie z Litwą, która pierwotnie stanowiła granicę wpływów niemieckich, znajdą się w strefie wpływów Z S R R. Na krajach tych Stalin wymusił podpisanie układów o przyjaźni, współpracy i wzajemnej pomocy, dopuszczających stacjonowanie wojsk sowieckich na ich terytorium. Ostatecznie zaś od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku kraje te były de facto okupowane przez Z S R R. A zatem przyszła kolej na Finlandię. Kraj, który ogłosił niepodległość szóstego grudnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i po kilku incydentach łącznie z krótką wojną domową, ostatecznie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku ustalił swoją konstytucję, tworząc Republikę Finlandii. Finowie zawarli w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku pakt o nieagresji z Z S R R, w którym Finlandia pokładała nadzieję na niezależność. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku nasilił się nacisk polityczny Sowietów, którzy stawiali Finom różne żądania, prowadzące do próby uzależnienia tego kraju. Nacisk jeszcze bardziej nasilił się po wydarzeniach w Polsce we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ostatecznie piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku minister spraw zagranicznych Z S R R Wiaczesław Mołotow przekazał fińskiemu ambasadorowi w Moskwie żądanie przybycia fińskiej delegacji w celu ustalenia rozwiązania politycznych problemów. Finowie w pierwszej chwili odmówili przybycia, po czym ogłosili częściową mobilizację swojej armii. Na ponawiane żądania, a potem wręcz groźby, do Moskwy przybyła fińska delegacja, która otrzymała od strony sowieckiej konkretne żądania w postaci: Finlandia wydzierżawić ma Z S R R półwysep Hanko w celu zorganizowania tam bazy morskiej floty radzieckiej. Radziecka flota będzie mogła korzystać z kotwicowiska w zatoce Lapohja. Finlandia odstąpi Z S R R pięć wysp, w tym Koivisto w Zatoce Fińskiej. Dokonana zostanie korekta granicy na zachód od Leningradu, polegająca na przesunięciu jej o około dwadzieścia pięć kilometrów na linię Lipola-Koivisto. Wschodnia część Półwyspu Rybackiego na północy włączona ma zostać do Z S R R. Zakaz budowy umocnień na nowo wyznaczonej granicy oraz obowiązek rozebrania istniejących. Pakt o nieagresji zastąpiony ma być układem o przyjaźni, wzajemnej pomocy i współpracy na wzór układów z państwami bałtyckimi. W zamian Finlandia otrzymać miała niewielką rekompensatę terenową na północ od jeziora Ładoga. Warunki te były nie do przyjęcia dla Finlandii. Pod koniec października rząd fiński zaproponował przyjęcie niektórych żądań, ale w ograniczonym zakresie, co było zaskoczeniem dla strony radzieckiej. Cała sytuacja była jednak tylko próbą grania na czasie, już bowiem w trakcie pierwszych negocjacji Finowie rozpoczęli przygotowania do wojny, mobilizując jednostki oraz ewakuując ludność cywilną z przygranicznych miejscowości.
Nie próżnowali również Sowieci, którzy pod koniec października mieli na granicy z Finlandią siły złożone z ponad dwudziestu pięciu dywizji piechoty, tysiąca czołgów i ośmiuset samolotów. Ostatnie rozmowy delegacji fińskiej i radzieckiej zakończyły się fiaskiem ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po tym Sowieci rozpoczęli ostre działania propagandowe przeciwko państwu fińskiemu oraz powołali w Moskwie komunistyczny, emigracyjny rząd Finlandii, który miał zostać zainstalowany w Helsinkach. dwudziestego szóstego listopada doszło do incydentu we wsi Mainila w przesmyku karelskim, w którym w wyniku ostrzału artylerii życie straciło czterech żołnierzy sowieckich, zaś dziewięciu zostało rannych. Sowieci oskarżyli o całe zajście siły zbrojne Finlandii. Uznali to za akt wrogości i celowy atak na Z S R R. Finowie zaś zarzucili Sowietom kłamstwo, gdyż według nich ich artyleria nie mogła nawet dosięgnąć tego celu. Sowieci zażądali wycofania wszystkich jednostek fińskich o dwadzieścia pięć kilometrów w głąb kraju, co z oczywistych powodów zostało odrzucone przez stronę fińską. dwudziestego ósmego listopada Sowieci wypowiedzieli sowiecko-fiński pakt o nieagresji. Dzień później oficjalnie zerwali stosunki dyplomatyczne, zaś trzydziestego listopada rozpoczęli działania zaczepne oraz bombardowania lotnicze, rozpoczynając tym samym wojnę fińsko-radziecką, zwaną w historiografii wojną zimową. Finlandia od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku skrycie przygotowywała siły zbrojne do ewentualnego konfliktu. Latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zaś powołano dodatkowych rezerwistów i przeprowadzono duże ćwiczenia zgrywające. Na dzień wybuchu wojny strona fińska wystawiła do boju na lądzie siły ośmiu dywizji piechoty, jednej brygady kawalerii, sześciu brygad granicznych. Ponadto wojska lotnicze posiadające sto czterdzieści pięć samolotów bojowych. Dalsze dwie dywizje były w trakcie mobilizacji i stanowić miały odwód. Łącznie na dzień trzydziestego listopada były to siły w składzie około stu dwudziestu siedmiu tysięcy żołnierzy. Głównodowodzącym wojskami fińskimi był marszałek Carl Gustav von Mannerheim. Większość sił fińskich skupiona została na obszarze tak zwanego Przesmyku Karelskiego i Karelii Wschodniej, gdzie słusznie zresztą spodziewano się największego sowieckiego nacisku. Do dyspozycji obrońców znajdowała się tutaj linia umocnień, zwana linią Mannerheima, pas fortyfikacji umiejętnie wkomponowany w teren pomiędzy Zatoką Fińską a jeziorem Ładoga oraz dodatkowo ufortyfikowane przedpole miasta Viipuri. Pozostałe, nieliczne siły osłaniały obszar na północy aż do rejonu Petstamo. Sowieci do uderzenia na Finlandię przygotowali siły czterech armii rozciągniętych na całej długości granicy fińsko-sowieckiej. W ich skład wchodziło dwadzieścia siedem dywizji piechoty i dziesięć brygad pancernych. W pierwszym uderzeniu więc po stronie radzieckiej do boju wystawiono sześćset tysięcy żołnierzy, tysiąc dwieście trzydzieści czołgów i ponad osiemset samolotów. Sowieckie plany przewidywały główny wysiłek skierowany w rejon Przesmyku Karelskiego oraz Karelii Wschodniej z zadaniem przełamania linii Mannerheima i wyjścia na jej północne skrzydło, następnie wspólny marsz w kierunku Helsinek. Armie na północ od jeziora Ładoga miały zaś za zadanie jak najszybsze przecięcie kraju i odcięcie od sąsiadów oraz portów Morza Bałtyckiego, a ponadto opanowanie rejonu Petstamo i odcięcie od Morza Barentsa. Sowieckie założenia przewidywały zrealizowanie celów w siedem do czternastu dni. Głównodowodzący siłami Armii Czerwonej był marszałek Kliment Woroszyłow.
trzydziestego listopada wojska sowieckie przekroczyły granice na wszystkich kierunkach. Uderzenie przyjęły przygotowane fińskie oddziały graniczne i rozpoczęły działania opóźniające. Na przesmyku karelskim Sowieci wyprowadzili uderzenie siłami ośmiu dywizji. Pomimo przytłaczającej przewagi jedenaście do jednego nad siłami fińskimi w tym rejonie, natarcie rozwijało się wyjątkowo wolno. Finowie świetnie wykorzystywali teren, organizowali zapory, zasadzki oraz stosowali taktykę spalonej ziemi. Natarcie, które w założeniach miało w maksymalnie czternaście dni doprowadzić do upadku Finlandii, po około jedenastu dniach dotarło dopiero do wysuniętych pozycji linii Mannerheima i tutaj zatrzymało się, zmieniając wojnę pozycyjną. W Karelii Wschodniej, powyżej jeziora Ładoga, do natarcia ruszyły oddziały sowieckiej ósmej Armii. Wykorzystując tę samą taktykę, fińskie oddziały skutecznie opóźniały posuwanie się Sowietów, a w niektórych miejscach nawet je zatrzymały. Do piętnastego grudnia ciągle nękani Sowieci w tym rejonie zatrzymali się przed jeziorem Janis. Dalej na północ sowiecka pięćdziesiąta szósta Dywizja dotarła jedynie na zachód od Suojärvi, gdzie jej oddziały zaległy wobec braku możliwości dalszych działań. Im dalej na północ, tym słabszymi siłami dysponowali Finowie. W okolicy Suojoki Sowieci wyprowadzili natarcie, które zatrzymano dopiero w rejonie Hirvasvaara, jeszcze wyżej na północ zaś doszli do rubieży Mohnko-Koitajoki. Nie były w stanie jednak posuwać się dalej ze względu na coraz bardziej zaciętą obronę oraz ciągłe nękanie przez lotne fińskie oddziały narciarzy. dziesiątego grudnia zaś w rejon Korpiselki dotarły fińskie wzmocnienia, które przewidziano do przeciwnatarcia. dwunastego grudnia Finowie zaatakowali rozciągniętą sto trzydziestą dziewiątą Dywizję Radziecką na wschód od Korpiselki, nacierając czołowo oraz z obydwu skrzydeł wyprowadzając lotne oddziały narciarzy. Finowie okrążali kolejne grupy radzieckich żołnierzy, jednocześnie blokując dostęp kolejnej dywizji idącej za nimi, doprowadzając niemalże do rozbicia sto trzydziestej dziewiątej Dywizji Sowieckiej i dochodząc w okolice granicy państwa. Jeszcze wyżej na północy oddziały sowieckie uderzyły z rejonu Repoli w kierunku Lieksy, Kuhmo oraz Suomussalmi, gdzie planowały następnie szybko opanować Oulu i przeciąć teren Finlandii. Oddziałom fińskim z trudem udało się zatrzymać Sowietów na rubieży Kuhmo-Suomussalmi. Straty Sowietów były jednak bardzo duże i ich natarcie zostało zatrzymane tak samo jak na południu. Zatem czołowe oddziały sowieckie zaległy w terenie zgliszcz pozostawionych przez Finów i oczekiwali pomocy kolejnych dywizji idących za nimi. Finowie zaś otrzymali wzmocnienia i wykonali serię kontrataków, które w okolicach Lieksy okazały się tak skuteczne, że wyparto Sowietów poza granice państwa, zaś w Suomussalmi doprowadziło praktycznie do odcięcia i rozbicia sto sześćdziesiątej czwartej sowieckiej dywizji. W rejonie miejscowości Salla Finowie dysponowali jedynie batalionem granicznym, który przyjął uderzenie dwóch radzieckich dywizji idących jedna za drugą. Nie mając żadnych możliwości, Finowie szybko utracili ten rejon. Stosując jednak swoją taktykę spalonej ziemi oraz ciągłego nękania, zatrzymali Sowietów na rubieży Kemijärvi, po czym otrzymali wzmocnienie i front w tym miejscu ustabilizował się. Na samej północy w Laponii siły fińskie dysponowały zaledwie dwiema kompaniami granicznymi i miejscowymi oddziałami Korpusu Ochrony. Sowieci już drugiego grudnia zajęli Petstamo, z którego Finowie pozostawili tylko zgliszcza. pięćdziesiąta czwarta sowiecka dywizja uderzyła następnie w kierunku miejscowości Nikel i dalej na południe, dochodząc do Nautsi.
Tutaj jednak została zatrzymana, a jej rozciągnięte kolumny były ciągle nękane przez fińskie oddziały narciarzy. Nastąpiły srogie mrozy dochodzące do minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Z powodu ciągłego zagrożenia i warunków atmosferycznych Sowieci wycofali się na północ i tutaj zajęli pozycje obronne. Na froncie zapanował przestój kończący pierwszą fazę wojny. Sowieci, pomimo ogromnej przewagi liczebnej i sprzętowej, nie byli w stanie osiągnąć zakładanych celów. Kampania została zatrzymana w każdym miejscu do dwudziestego szóstego grudnia. Ogromne sowieckie straty spowodowały konieczność zmian planów i ściągnięcia posiłków. Do tego czasu Armia Czerwona na zajętym terenie miała czekać na wzmocnienia. Finowie jednak w tym czasie nie zamierzali próżnować i zaplanowali serię kontrataków w celu odcięcia i zniszczenia jak największej liczby sowieckich oddziałów na swoim terenie. Finowie w walkach z Sowietami wypracowali bardzo skuteczną taktykę pozwalającą na likwidowanie rozciągniętych dywizji Armii Czerwonej. Na drogach uderzenia sowieckich oddziałów stosowali blokady, które opóźniały marsz i powodowały rozciągnięcie kolumny. Następnie lotne oddziały fińskich narciarzy, tak zwane C C, prowadziły walkę podjazdową C C Sota, polegającą na wychodzeniu na skrzydła i przecinaniu na części zgrupowań radzieckich wojsk, tworząc tak zwane motti, czyli kotły. Jednocześnie blokowali drogę ewentualnej odsieczy sowieckiej. Kotły były okrążane i oblegane, aż Sowietom zaczynało brakować amunicji i zaopatrzenia, po czym były likwidowane bądź ginęły w próbie wyrwania się z okrążenia. Z racji tego, że jednostki radzieckie musiały trzymać się dróg, taktyka ta świetnie się sprawdziła i doprowadziła do rozbicia kilku sowieckich dywizji i brygad pancernych. Sowieci po fiasku pierwszej fazy ofensywy zmienili założenia swojego planu. Postanowili przeprowadzić główny, zmasowany atak na przesmyku karelskim i przełamać linię Mannerheima siłą ognia i masą ludzką. Rejon ten najlepiej się do tego nadawał, gdyż nie musiano obawiać się podjazdowej taktyki fińskiej. Ponadto ich linie zaopatrzenia biegnące od Leningradu były krótkie i dobrze chronione. W tym celu ściągnęli z głębi kraju kolejne oddziały i na samym przesmyku karelskim zgrupowali aż dwadzieścia pięć dywizji, czyli ponad dwukrotnie więcej niż podczas pierwszego natarcia. W trakcie przygotowań zintensyfikowali również ogień artyleryjski oraz bombardowania lotnicze. W tym czasie Finowie postanowili wykonać serię kontrataków na północ od jeziora Ładoga. Po zatrzymaniu Sowietów w rejonie Suomussalmi i kontrataku grudniowym, w którym praktycznie rozbito sowiecką sto sześćdziesiątą czwartą dywizję w tej miejscowości, Finowie, stosując swoją taktykę na większą skalę, doprowadzili następnie do przecięcia linii idącej za nią czterdziestej czwartej Dywizji Piechoty, odcinając ją od wsparcia z terenu Z S R R przez zajęcie Raate, po czym doszczętnie ją rozbijając. Po zlikwidowaniu zagrożenia na tym obszarze fińskie oddziały przemieściły się w rejon Kuhmo, gdzie wesprzeć miały planowane rozbicie sowieckiej pięćdziesiątej czwartej Dywizji, a częściowo również w rejon Karelii Wschodniej, gdzie właśnie rozpoczynał się kontratak w pobliżu jeziora Ładoga.
Po zatrzymaniu wojsk sowieckich pod Ilomantsi oraz rozbiciu sto trzydziestej dziewiątej Dywizji Sowieckiej na wschód od Korpiselki, wzmocnione wojska fińskie wykonały uderzenie z północy na sowieckie jednostki, które zatrzymały się przed jeziorem Janis. Oddziały fińskie przecięły linię osiemnastej i sto sześćdziesiątej ósmej Dywizji Sowieckiej, tworząc kilka kotłów oraz skutecznie blokując ewentualną odsiecz z terenów Z S R R. W połowie stycznia oddziały Armii Czerwonej rozpoczęły rozpaczliwą próbę wyjścia z okrążonych kotłów, jednak bez powodzenia. Ze względu na zagrożenie dowództwo radzieckie skierowało w ten rejon dwie dodatkowe dywizje. Radziecka ofensywa spowodowała zatrzymanie wojsk fińskich, jednak nie udało się Sowietom dotrzeć do odciętych oddziałów. Finowie utrzymali w okrążeniu poszczególne kotły, które teraz były zaopatrywane z powietrza. Aby pomóc odciętym oddziałom, Sowieci wyprowadzili atak kolejnymi świeżymi oddziałami w rejonie Suojärvi, Kola i dalej w kierunku Susitamo, co mogło grozić okrążeniem jednostek fińskich biorących udział w ofensywie przy jeziorze Ładoga. Finowie z trudem odparli i zatrzymali atak trzech radzieckich dywizji, ponosząc jednak przy tym duże straty. Dalej na północy od dwudziestego dziewiątego stycznia rozpoczęło się natarcie sił fińskich na pięćdziesiątą czwartą sowiecką dywizję w rejonie Kuhmo. Finowie po raz kolejny z powodzeniem odcięli siły sowieckie od terenu Z S R R i w ciągu dwóch dni, stosując swoją taktykę, doprowadzili do okrążenia oddziałów pięćdziesiątej czwartej Dywizji w kilku kotłach. Pod Salla Finowie również kontratakowali, jednak tutaj ze względu na nieznaczne siły nie udało im się dokonać tego co na południu. Wojska fińskie w związku z tym prowadziły walkę podjazdową, nękając oddziały sowieckie i powodując nieznaczne cofanie się ich w stronę granicy. Podobna sytuacja była w Laponii, gdzie radziecka pięćdziesiąta druga Dywizja po wycofaniu na północ rozpoczęła umacnianie swoich pozycji. Finowie zaś prowadzili walkę podjazdową, skutecznie nękając oddziały sowieckie. W związku z tym Armia Czerwona wzmocniła oddziały sto czwartą Dywizją przesuniętą z Petstamo i wykonała natarcie, opanowując ponownie Nautsi, jednak tutaj nacisk Sowietów został zatrzymany. A zatem druga faza wojny zakończyła się wielkimi sukcesami armii fińskiej. Sowieci zaś musieli pogodzić się z porażką, szczególnie na północ od jeziora Ładoga. Sowieci jeszcze próbowali nacierać w celu przebicia się do okrążonych jednostek, zarówno pod Kuhmo, jak i przy jeziorze Ładoga, jednak bez powodzenia. Walki o kotły i próby wrywania się z nich przyniosły Sowietom ogromne straty. W czasie walk w Karelii i Laponii Sowieci przygotowywali się do głównego uderzenia na linię Mannerheima. Pomimo braku powodzenia w ataku na północy, ich oddziały skutecznie wiązały siły fińskie, w związku z tym nie można ich było przerzucić do obrony fortyfikacji przesmyku. Mimo to Finowie, rozumiejąc zagrożenie, przesunęli w ten rejon wszystkie dostępne odwody. Pierwszego lutego, po potężnym przygotowaniu artyleryjskim, oddziały Armii Czerwonej ruszają do ataku na Suma. Tego i kolejnego dnia Finowie z powodzeniem odpierają atak. Piątego lutego po siedmiogodzinnej kanonadzie żołnierze radzieccy przy wsparciu czołgów ponownie ruszają do ataku. Atak z trudem został odparty, jednak dokonano pierwsze wyłomy w linii umocnień. Walki trwały do siódmego lutego, kiedy wygasł impet sowieckiego natarcia. Żołnierze fińscy z trudem odparli atak, jednak byli zmuszeni wprowadzić do walki prawie wszystkie odwody. Po kilkudniowym przestoju Sowieci ruszają do kolejnego natarcia. Wsparte artylerią i lotnictwem oddziały przebijają się ostatecznie w kierunku Lahde i tam zostają zatrzymane.
Atak jednak nie ustaje i piętnastego lutego Sowieci przebijają się do Lachte, a ich jednostki szybkie dalej w okolice Viipuri. Oprócz tego Sowieci uderzyli w kierunku Koivisto, a ponadto rozpoczęli przygotowania do ataku przez zamarzniętą Zatokę Fińską w kierunku na zachód od Viipuri. Finowie musieli organizować obronę brzegu z dostępnych jednostek odwodowych. Jednostki Armii Czerwonej przełamały więc linię Mannerheima, a w dodatku przygotowywały się do ataku przez Zatokę. Sytuacja obrońców stawała się bardzo ciężka. Brakowało amunicji artyleryjskiej i odwodów do zahamowania dalszego posuwania się Sowietów. W tej sytuacji, ze względu na straty i wyczerpanie oddziałów, marszałek Mannerheim zaapelował do fińskiego rządu o rozpoczęcie negocjacji pokojowych. czwartego marca oddziały Armii Czerwonej ruszyły do ataku przez Zatokę. Po ciężkich walkach Sowieci, ponosząc duże straty, zaczynali zdobywać przyczółki na brzegu na zachód od Viipuri. Dowództwo fińskie w tej sytuacji ponownie zaapelowało do polityków o rozpoczęcie negocjacji. dziewiątego marca przybyła do Moskwy fińska delegacja, rozpoczynając rozmowy pokojowe. Nie ustawały jednak walki. Sowieci poszerzali przyczółek oraz podchodzili pod Viipuri. Układ podpisany został w nocy z dwunastego na trzynastego marca. O godzinie dwunastej zaczęło obowiązywać zawieszenie broni kończące wojnę fińsko-sowiecką. Warunki pokoju moskiewskiego z dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zobowiązywały Finlandię do oddania przesmyku karelskiego oraz Karelii Wschodniej, ponadto terenu na północy w obrębie miejscowości Salla oraz przekazanie Z S R R zachodniej części Półwyspu Rybackiego. Petstamo zaś zostało zwrócone Finlandii. Oprócz tego strona fińska zobowiązana została do wydzierżawienia Z S R R Półwyspu Hanko na trzydzieści lat, gdzie Sowieci zorganizować mieli bazę morską. Ponadto Z S R R dostawało pełny dostęp do tranzytu przez terytorium fińskie w kierunku Szwecji i Norwegii. Finlandia oficjalnie kończyła wojnę jako strona przegrana. Zachowywała jednak suwerenność i nie stała się państwem podległym ani kolejną republiką Związku Radzieckiego, co w tamtym czasie wśród krajów w radzieckiej strefie wpływów było wyjątkiem. Armia Czerwona zaś teoretycznie wychodziła z konfliktu zwycięsko, jednak pomimo przesadnej wiary we własne siły Sowieci nie zrealizowali żadnego zakładanego celu militarnego. Kampania, mająca trwać maksymalnie czternaście dni, przeciągnęła się do stu pięciu dni, w trakcie których, mając ogromną przewagę liczebną i sprzętową, Sowieci ponieśli kompromitujące wręcz straty w walce z dużo słabszym i mniej licznym przeciwnikiem. Straty sowieckie liczone są na około sto trzydzieści tysięcy zabitych, dwa tysiące trzysta czołgów i pojazdów opancerzonych i osiemset zestrzelonych samolotów, podczas gdy straty fińskie to około trzydziestu tysięcy zabitych żołnierzy. Dziękuję za obejrzenie materiału i do usłyszenia przy kolejnych.